Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem MarPiRK, a to jest trzeci odcinek serii Tux podpowiada, porównanie najpopularniejszych dystrybucji Linuxa, e, instalacja. Dzisiaj się zajmiemy pochodną Ubuntu Linux Mint w wersji trzynastej. Mm, tak, może najpierw parę słów odnośnie samej płyty instalacyjnej, tak więc są dostępne jakby dwie główne, e, dwa główne warianty do pobrania. Jest to wersja z głównym środowiskiem graficznym Mate oraz wersja z, z domyślnym środowiskiem graficznym Cinnamon, menedżerem okien właściwie. Czym się głównie różnią? Po pierwsze, wersja z Mate ma osiemset osiemdziesiąt pięć mega, a wersja Cinnamonowa ma osiemset jeden megabajtów. To jest wraz z kodekami, które powiedzmy nie są zbyt mile widziane, znaczy kodekami i oprogramowaniem objętym jakąś tam licencją, które nie jest zbyt dobrze widziane na, na Linuxie, czy tam na płytach instalacyjnych Linuxa w Ameryce czy Japonii i tak dalej, i tak dalej. Za bardzo nie wiem, nie chcę się, nie chcę się w to zagłębiać, ale cóż. Tak więc następna różnica między Mate a Cinnamonem, już samymi środowiskami czy menedżerami okien, jest taka, że Mate, Mate jest bazowany, może tak, bazowany wygląd, powiedzmy, i sama idea jest bazowana na GNOME dwa, ale nieco świeższy wygląd, powiedzmy, to ma i, i świeższy po prostu, tak, tak. Nie spodobało się zespołowi Linux Minta to, w jaką stronę idzie GNOME, GNOME w sensie GNOME Shell, i postanowili zrobić coś takiego. Cinnamon to jest zupełnie coś, coś nowego i właściwie od niedawna. Ja już się interesowałem Linuxem, jak, jak to weszło. Nie pamiętam dokładnie kiedy, ale to, to jest projekt rozwijający się, naprawdę bardzo mi się podoba. Ale mimo wszystko wybrałem Mate'a, <laughs> albo tak, bo był pierwszy z brzega. Dobrze, tak więc może jeszcze parę słów o Linux Mincie samym w sobie. To są słowa, tak jak poprzednio, z, z serwisu jaki linux kropka org. Tak więc Linux Mint to dystrybucja oparta na Ubuntu, która z kolei jest oparta na Debianie, skierowana do początkujących użytkowników. Dystrybucja kładzie nacisk na prostotę użytkowania, przydaje przydatne aplikacje i pełne ich wsparcie zaraz po instalacji. Twórcy zadbali o dodanie wielu graficznych nakładek. Na standardowej płycie instalacyjnej znajdziemy większość zamkniętego oprogramowania, o czym właśnie mówiłem, na przykład plugin Flash Player, kodeki Java. I to jest właśnie różnica między tą płytą większą a mniejszą, w sensie wersją standardową, a wersją dla Ameryki i Japonii. Jak tłumaczy jego twórca, Mint jest dystrybucją opartą na Debianie, co czyni ją bardzo solidną i tym samym jest do niej dostarczony jeden z największych menedżerów pakietów. To daje użytkownikom dostęp do ogromnego zbioru pakietów oprogramowania.
Aktualnie repo- repozytorium Minta zawiera około trzydziestu tysięcy pakietów i choć Mint bazuje również na kodzie i repozytorium Ubuntu, to idzie swoją własną drogą rozwoju. Mint jest wydawany podobnie jak Ubuntu, co sześć miesięcy, z tą różnicą, że miesiąc po dystrybucji matce, maj, listopad. Jednak dużym plusem jest to, że w Mincie nie wychodzą, yy, nie wychodzą co miesiąc kolejne wersje testowe alfa, beta, które są jeszcze niestabilne. Mint po prostu wychodzi, jak jest już gotowy, a nie jak nadchodzi data wydania. To, że wychodzi później względem równoległego wydania Ubuntu, skutkuje lepszym dopracowaniem, bo jeśli w finalnej wersji Ubuntu znajdują się jakieś jeszcze błędy i niedociągnięcia, to w Mincie zazwyczaj w ciągu jednego miesiąca, w ciągu tego miesiąca zostaną one poprawione. Każda wersja Minta nosi swoją nazwę kodową, są to imiona żeńskie idące w kolejności alfabetycznej. Każda nowa wersja Minta zawsze jest oparta o najnowsze Ubuntu. Dobrze, to było, jeżeli chodzi o wstęp. Teraz przejdźmy już bezpośrednio do instalacji. <clears throat> e, tak, i tutaj mamy mm, menu startowe. Możemy wystartować Linux Minta, ewentualnie w, w, w trybie kompatybilności, powiedzmy, czyli jeżeli ktoś nie ma, jeżeli ktoś, ktoś ma jakieś, hmm, ktoś ma problemy, powiedzmy, z wyświetlaniem um, hmm, grafiki, jeżeli nie ma za bardzo sterowników graficznych, takich uniwersalnych, ale to raczej nie jest zbyt, zbyt często spotykane, można spokojnie sobie uruchomić zwykłą, zwykły system. I tutaj jest pierwsza różnica, powiedzmy, jeżeli chodzi o, o, o Ubuntu czy, czy, czy Debiana, że tutaj nie ma możliwości bezpośredniej instalacji z menu startowego, tylko trzeba uruchomić Live C D i dopiero wtedy, mm, dopiero wtedy zainstalować. Więc chwilę jeszcze czekamy. Dobrze, jak widać, jest dostępny, dostępny cały ekran, czyli jest domyślnie zainstalowany VirtualBox Guest Addition, to też kolejny plus. No i odchodzimy do instalacji Install Linux Mint. Jeszcze ustanowić połączenie i tak dalej, i tak dalej. I tu generalnie już mamy dostęp do, powiedzmy, całego, całego Mate'a. Teraz chwilę czekamy na instalację.
Dobrze, tak więc od razu nam się wyświetla menu języków, podobnie zresztą jak to było z Ubuntu. Możemy sobie to nawet... Nie, jednak nie możemy. W GNOME trzy było tak, że można było sobie to zmaksymalizować. Trudno. <laughs> Tak więc polski naprzód. I tutaj no, tak podobnie zresztą jak w Ubuntu było, było też takie menu, tylko dodatkowo tutaj były odnośnie aktualizacji i, i instalowania oprogramowania firm trzecich, to właśnie o czym mówiłem, te dwie wersje, amerykańska i ta normalna. I tutaj tak samo partycjonowanie. Filmik z partycjonowania, powiedzmy tutorial z partycjonowania będzie, będę robił teraz po tym filmiku, znaczy nie bezpośrednio teraz, tylko następnym filmikiem będzie właśnie film z partycjonowania. Także to pomijamy oczywiście tradycyjnie. I tak samo mamy tutaj na dole instalację, w sensie małą konsolę, gdzie możemy sobie podglądać proces instalacji, a tutaj nam się, co to się otworzyło tle. W ogóle jakiś problem jest z odświeżaniem. Nie wiem, czy to jest, no powiedzmy. No i tak samo jak w Ubuntu lokalizacja użytkownika, układ klawiatury, użytkownik A S D F, <laughs> A S D F i tak samo jak Ubuntu. Jeżeli mamy komputer stacjonarny, to i powiedzmy nie ma do niego dostęp, dostępu, znaczy może tak, jeżeli mamy tylko my dostęp do komputera, możemy sobie to zaznaczyć, ale ja raczej tego nie polecam. Lepiej, żeby wymagało hasło do zalogowania i można jeszcze sobie zaszyfrować katalog użytkownika związany z bezpieczeństwem. Tak samo zresztą było w przypadku Ubuntu. Dobrze, i tutaj zresztą tak samo jak w Ubuntu mamy krótką prezentację na temat Linux Minta i teraz sobie, sobie ją przejrzymy. No i tutaj jest taka różnica, że tutaj jak jest końcówka, to bezpośrednio przechodzi do początku. I tak samo jest informacja o pomocy w Linux Mincie. Dobrze, tak więc teraz poczekamy sobie chwilę, na aż się wszystkie pliki przekopiują. No, więc widzimy się za chwilkę.
Ok, jak widać już, już, już nam się zainstalował Linux Mint. Możemy albo kontynuować testowanie, albo uruchomić ponownie komputer, co też teraz zrobimy. Tak, i teraz nam się wyświetla informacja please remove installation media and close the tray, if any, then press enter, czyli e, trzeba wyciągnąć płytkę z napędu i zamknąć, e, zamknąć, zamknąć, zamknąć szufladkę, jeżeli takowa jest, i nacisnąć Enter. Ja mam chyba wyciągnięty, znaczy w sensie automatycznie wyciągnęło. Tak, automatycznie, tak więc wciskamy Enter i się nam system całkowicie rebootuje. Dobrze, tak więc już nam się pięknie zainstalował Linux Mint i możemy sobie spokojnie, oj, marpirk A S F. Hm. Aha, marpirk małe, okej. <laughs> Dobra. Dobrze. Tak więc, jak widać, mamy automatycznie zainstalowany VirtualBox Guest Addition. Chwila, aż, aż się uruchomi. Tak, już się nam uruchomił. Jak widać, mamy zainstalowany bezpośrednio VirtualBox Guest Addition. Jak już mówiłem, także jest automatycznie dostosowywany do wielkości ekranu. Od razu nam się wyświetla okienko Witaj w Linux Mint. I taki mały szczegół, ten Linux Mint ma na imię Maya. <laughs> Jak zresztą tutaj widać. Dobrze, tak więc to było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, cześć.